Siemka widzowie, w tym shorcie chciałbym wam pokazać moją bazę, którą zbudowałem na survivalu. No i dobra, ogólnie ona jest bardzo nowoczesna i tutaj jest w- tajne wejście, a żeby do, do niej wejść, to trzeba po prostu parę razy kliknąć tą dźwignię i się po prostu zaczyna samo otwierać. Jezus Maria, szybciej! No jeszcze jest trochę ten, tutaj trzeba poprawić, bo jest trochę wolne, no ale działa, dobra. Tutaj idziemy dalej. No jeszcze tutaj się samo zamyka, chciałbym dodać, bo to są ogólnie bardzo ciężkie mechanizmy. I dobra, dalej mamy farmę c- e, pszenicy, którą żeby uruchomić, to trzeba parę razy kliknąć w tego noteblocka i wtedy samo się wszystko zaczyna zbierać i później jeszcze się samo sadzi, nie? Napiszcie w komentarzu, czy umiecie zrobić taką farmę, no bo ogólnie to robiłem parę dni. Szybciej! No i jeszcze się samo do skrzynki wkłada, więc... Dobra, już... No szybciej, ile ty to robisz? Dobra, idziemy dalej i tutaj mamy ogólnie, nie wiem czy zauważyliście, ale kolejne tajne przejście prowadzące do mojej sypialni. I żeby je otworzyć, trzeba parę razy kliknąć w tego dzwona. I właśnie się samo otwiera, kompletnie samo. I później się jeszcze zamyka, jak się już wejdzie. Więc ja tutaj wchodzę i się zamyka. Szybciej! Co ty robisz? No i ogólnie tak się prezentuje moja baza. I jeżeli... I pewnie jeszcze będę ją rozbudowywać. I jeżeli chcielibyście zobaczyć part dwa na przykład z tej bazy, to możecie napisać, na przykład mi napisać to w komentarzu. To jeszcze pewnie o tym nagram. A więc dzięki za oglądanie i siema!